Pan biegł 70 kilometrów?
70, tak.
Jak się biegło? No bo dzisiaj taka pogoda.
Dobrze. Bardzo dobra pogoda była. 2 lata temu była dużo gorsza, rok temu padało, super zorganizowane, bardzo dobrze się biegło. Z roku na rok jest coraz lepiej.
A ile trzeba ćwiczyć, żeby móc się przygotować? No 70 kilometrów to dużo.
Dużo. No wprawdzie mówiąc, w tym roku ja się słabo przygotowałem, ale no trzeba biegać tak z 5, 6, 7 lat, nie? Żeby dobrze zrobić, nie?
Na bezpośrednio jak trzeba się przygotowywać?
Tak, od 50 do 70 km tygodniowo trzeba biegać.
Pan pewnie biegł dzisiaj, tak? Jaki dystans?
Tak, 50 biegłem.
Jak wynik? Podoba się? Dobry?
Zadowolony jestem, tak, dziękuję.
A jak organizacja, trasa?
Bardzo fajna organizacja, trasa była dobrze oznaczona, nie było nikogo, kto by robił dowcipy na trasie, więc to też fajnie.
Ile czasu trzeba się przygotowywać, żeby pobiec 50 kilometrów?
Od wiosny.
Czy pani dzisiaj biegła?
Dobry. Tak, biegliśmy prawie wszyscy stąd.
Na jakim dystansie?
50, 70, 30, wszystko było, oprócz stówy.
To ciężko było.
Było ciężko? Nie, było szybko się zapomina, to tak jak z porodem. <laughs> Trochę poboli, a potem jest pięknie.
A jak wynik? Czy pani jest zadowolona ze swoich wyników?
No zawsze chciałoby się lepiej, ale tym razem cieszę się, że dobiegłam.
Pan jest organizatorem, tak?
Tak jest. Grzegorz Kuczyński, Fundacja Białystok Biega.
Jak długo trwało przygotowywanie tutaj wszystkiego, żeby mogli ludzie pobiec, bo chwalili bardzo warunki?
Przygotowania do imprezy to prawie rok. Natomiast już tak fizycznie tutaj na miejscu, no to prawie 2 tygodnie, a już tydzień to praktycznie nie wychodzimy z puszczy, czyli znakowaliśmy trasy, robiliśmy wszystko, żeby biegacze czuli się po prostu bezpiecznie i żeby ich nie pogubić tutaj w puszczy, bo przecież ci biegacze, którzy biegną najdłuższy dystans, no to mają 106 km do pokonania.
Co jest fajnego w bieganiu? Bo pan od lat promuje, mnie nie przekonuje. Proszę mnie przekonać.
To proszę spróbować.
<laughs> Co jest w bieganiu? W bieganiu jest, jak się zaczyna, no to jest naprawdę ten wybuch takich endorfin. To jest coś, no nie chcę powiedzieć, że jak na haju, nie? No bo nie chcę tutaj porównywać, ale jest to taki stan takiej radości, to jest coś, co, no bo jak biegamy, to przekraczamy bardzo często swoje granice. No Bison jest tego najlepszym przykładem, Bison Ultra Trail, no bo tutaj ludzie zaczynają z nami biegać, nie wiem, ktoś na przykład biegał z nami w biegu ulicznym na 5 km czy na 10, a był tutaj dzisiaj i pobiegł 12 albo 18, i już zapowiada, za rok pobiegnie 30. Są tacy, którzy biegali 50, a mówią, za rok spróbują te 100. Więc to jest ciągłe przekraczanie granic. No jak wiadomo, nam ludziom jest to bardzo potrzebne po prostu.
Ile czasu się biegnie trasę 100 kilometrów?
Najszybszy w tym roku biegł nieco ponad 9 godzin i to jest rekordowy czas, jeżeli chodzi o ten dystans. No a najwolniejszy, no zobaczymy, limit czasu jest 16 godzin. W ubiegłym roku byli tacy zawodnicy, którzy wypełnili ten limit do samego końca, więc tutaj widać, jaka jest rozpiętość. Zwycięzca 9, a ostatni 16. No i między 9 a 16 cały czas wbiegają nam zawodnicy na metę.